Zwycięzcy. Zaczynamy w takim razie, opiekunowie wręczają, a ja wyczytuję. Zaczynamy od kategorii dziewcząt.
Powiat poznański będzie widać?
Jeszcze chwilę czekamy.
Nie, to, to ma być widać.
Tutaj jeszcze dla naszego
Powiat. Powiat.
reportera miejsce.
Może, może się troszeczkę bliżej.
Chodź, Szymek, tu stań.
O, dziękuję.
I mamy również nagrodę dla najlepszego zawodnika, a nim okazał się Bartosz Dobro. Najlepszy zawodnik turnieju Bartosz wygrał najwięcej meczy, najwięcej przyczynił się do zwycięstwa. Luboński Klub Tenisa Stołowego jest promotorem tenisa na terenie miasta Luboń i powiatu poznańskiego. Nasze działania skupiają się na promocji sportu wśród młodzieży, a także organizujemy zespół pierwszoligowy grupy żeńskiej, grupy Północ i uczestniczymy w rozgrywkach ligowych. Przy współudziale władz samorządowych oraz lokalnych firm jak Luwena S A prowadzimy treningi oraz amatorską ligę tenisa stołowego dla dzieci, młodzieży oraz mieszkańców miasta Luboń. Dziękuję bardzo.